Hej, witam. Słuchajcie, mam nagrany jeszcze jeden film odnośnie malucha i przez dłuższy czas go nie wrzucałem, bo nie jestem pewny, czy mam rację i wydaje mi się, że popełniłem tam kilka błędów w ocenie tego, co tam się w ogóle wydarzyło. I zastanawiałem się w ogóle, czy, czy to wrzucać, czy tego nie wrzucać. I stwierdziłem, że jednak okej, nagrałem to, wrzucam to. E, więc zanim zhejtujecie mnie, e, zanim pojedziecie po mnie, e, to obejrzyjcie to do końca. E, bo jest tam bardzo dużo takich niewiadomych. E, słuchajcie, mm, wydawało mi się, że jest troszkę inaczej, później jeszcze e, dokładniej to wszystko obejrzałem. Niestety nie nagrałem, więc nie do końca to wszystko tak jest, jak, jak myślałem, więc na początku zobaczcie to, co mam nagrane, a na końcu myślę, że jeszcze dam Wam takie dodatkowe sprostowanie tego, co tam zobaczycie. Więc zapraszam do oglądania. Hej, witam. Słuchajcie, jak zaczynałem to, jak kupiłem tego malucha, to śmiałem się trochę, że to będzie taka trzecia część polskiego Porsche, później polski, polski Fiat i będzie polski, polski mały Fiat. I odkryłem coś takiego, że mm, podobieństwo, można powiedzieć. Czekajcie, spróbuję teraz odwrócić kamerę. Też nie wiem, czy mi się to uda. Pewnie mi się nie uda. To zrobię pauzę i odwrócę. O, zobaczcie, temat wygląda tak. Auto rozebrane. E, tak jak mówiłem już chyba wcześniej, nie wiem jak to będę wrzucał wszystko. Nie mam tego za dużo, ale jest. Są śladowe ilości podłogi. Sporo napraw. I różne miejsca spawów. Słuchajcie, znalazłem takie miejsca, gdzie był spaw. Ja myślałem, że tutaj były wspawywane błotniki. No ale błotniki czy w tym miejscu, czy powinny być raczej w tym miejscu. I tak mnie trochę zastanowiło, bo w wielu miejscach wychodził ten kolor. I w bardzo wielu miejscach ten kolor można znaleźć, ale nie ma tego koloru na słupkach i nie ma tego koloru na dachu. A czemu tego nie ma? Słuchajcie.
Tu jest spaw. Tu jest spaw. To samo mamy tutaj. Tu też przymalowałem, ale tu jest spaw na pewno. Tutaj pęka. Jest spaw. Tutaj nie do końca jest linia. Widać to. I jest spaw. Tutaj mamy ciemno, ale to też coś kwitnie. I z tamtej strony dokładnie też coś kwitnie. I właśnie na tym całym elemencie nie ma tego brązowego koloru. Czyli pamiętacie, jak Tomek mówił, że nie przejdzie mu przez gardło, ale ten dach jest wymieniony. Także mamy to samo tutaj. Nie wiem, czy mi przejdzie to przez gardło, ale ten dach jest wymieniony. Słuchajcie, te spawy wyglądają całkiem nieźle. Jest nawalone szpachli, no bo to było po prostu przyspawane. Nie da się tego zrobić tak jak fabryka i każde takie łączenie musi być mocno, mocno szpachlowane, więc to jest mocno szpachlowane, tu jest mocno szpachlowane. Co jeszcze było robione? No ja już go oglądałem. I tak, słuchajcie. Przedni pas jest wymieniony. Maska była mocno poszpachlowana, jest wymieniona. Ten błotnik był bardzo mocno poszpachlowany, ale jest moim zdaniem oryginalny. Jeśli się mylę, no to może i się mylę. Tamten błotnik jest oryginalny. Dach jest wymieniony. Na pewno. Na sto procent już teraz to wiem, że dach jest wymieniony. Tylna klapa była szpachlowana, jest wymieniona. Tylna belka jest szpachlowana, była pogięta. Co więcej, narożniki też były chyba naprawiane. Więc samochód jest po rolce na bank. Czyli on na bank miał rolkę, ma wymieniony dach. Przedni błotnik był uszkodzony, maska była uszkodzona, była naprawiana. Błotniki były naprawiane, tylny, tylna klapa była naprawiana, tylna belka była naprawiana, a dach jest wymieniony. Drzwi też są oryginalne, bo też jest brązowy kolor. I nie widać, nie wiem. Nie przyglądałem się im już jeszcze jakoś bardzo. Czy tu coś było kombinowane bardziej? Ale chyba nie. Chyba te drzwi są takie jak były, ale o, zasłaniam znowu. Nie wiem jak długo, jak długo zasłaniam. Mm. I tak to sobie właśnie wygląda. Czyli tutaj był wymieniony dach. Pytanie, jak mocno, jak dobrze to było zrobione. Na pewno było użyte dużo szpachli.
Ja te spawy już widziałem jeszcze na zdjęciach, że tutaj pęka. Tamtą stronę właśnie mocno rozszlifowałem. Jest tu grubo było w szpachli nawalone. Ewidentnie jest to łączenie. Tutaj i tutaj jest spaw. Tutaj też, nie wiem, czy to widać, gdzie to pęka, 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 pęka. Tu sobie pęka, aż tu sobie pęka. Ta rynienka była przykorodowana, to nie wiadomo, czy ta fala jest efektem przykorodowania, ale tu też chyba jest spaw na tej rynience, już to zamalowałem, bo się zorientowałem później, że tak jest. Tak samo, zobaczmy też ta linia tutaj, też tutaj w tym miejscu jakaś dziurka się pojawia. Nie widać tu dokładnie, ale tutaj na pewno było cięte, tu było cięte. O, to nie chce mi się już tego szlifować, ale, ale to jest cięte i w środku to nawet widać. Widać tam właśnie, nie wiem, czy to widzicie teraz tak, że tam było spawane. Tam było spawane, tutaj nie wiem, jak to było łączone jeszcze. Ten element chyba trzeba by go skrobnąć, czy wyjdzie brązowa farba gdzieś. Nie wiem, czy tu było coś spawane, czy nie było. Czy tylko ta górna warstwa była nałożona. Z tamtej strony widać, że też w rogu jest spawane, ale tutaj jest chyba ten element cały jest, ten element poszycia wewnętrznego jest chyba oryginał. Chociaż tak jak mówię, trzeba by go poskrobać jeszcze. A tutaj wychodzą tak te elementy, tutaj jest brąz, ale tu nie widać, czy ten brąz jest. Trzeba by to skrobnąć, no ale grubo, grubo pomotane. No, także tak to wygląda. Już wyjaśniło się nam dużo. Dużo, dużo. Na początku myślałem, że miał po prostu stłuczkę z przodu, z tyłu. Że po prostu był walnięty przód. Yy, dlatego poszła nowa, yy, nowy pas przedni i dlatego tylny pas jest pokiereszowany i pokiereszowana była maska i mocno błotnik lewy i także właśnie pas tylny. No ale tutaj właśnie te spawy to już chyba wyjaśniają wszystko. Samochód miał dachowanie. Miał dachowanie. Myślę, że no lepsza opcja na pewno yy, to jest wymiana dachu niż nawalenie szpachli tutaj. Chociaż tej szpachli i tak tutaj było nawalone masę. No ale zobaczymy. Zobaczymy przy jakichś głębszych. No trzeba by się temu dokładnie przyjrzeć.
No pękało to, oczywiście pękało to, no bo to po latach musiało pękać. Ciekaw jestem, jak to przednie, e, przednie tutaj jest pęknięte też. Czyli to gdzieś tutaj jest łączone. W jaki sposób to jest łączone? E, czy będzie to bezpieczne? No ale wyszły takie kwiatki, słuchajcie, no faktycznie jak w polskim Porsche. E, wymieniony dach. A tam było to profesjonalnie robione. Tutaj nie sądzę. No i tak to leciało. Także składam to do kupy. Będę miał dużo czasu do przemyśleń, bo wrócę za ładnych parę miesięcy. No i będę mógł wtedy pomyśleć, co robimy dalej. No jeździło to, musiało to jeździć wiele, wiele lat jeszcze. Wiadomo, kiedy ta modyfikacja była robiona, ale podejrzewam, że pewnie z dwadzieścia lat temu. I właśnie dlaczego była robiona modyfikacja? Okazuje się, że była to stłuczka. Najpierw myślałem, że stłuczka, no ale teraz już przyglądnąłem się dokładniej. Rozszlifowałem sobie właśnie tamten słupek tylny. To już na sto procent wiem, że było tutaj dachowanie. Dobra, nie załamujemy się. Zobaczymy, co będzie dalej. Robiło się bardzo ciekawie. W stylu polskiego Porsche. Także mamy polskie Porsche. E, grube historie, także tutaj były naprawdę grube historie. Także tak się naprawiało kiedyś, no słuchajcie. Mój tata miał całą podłogę ze stali nierdzewnej wyspawaną. Tutaj mamy wspawany nowy dach w maluchu, także. Dobra, kończę to na dzisiaj. Sprzątam, składam i zobaczymy, co dalej. Hej. No i słuchajcie, obejrzałem to jeszcze raz. Nie miałem niestety czasu. No jak wiecie, no to wszystko dzieje się na szybko. Ja tam sobie przyjeżdżam. No i jest tyle czasu, ile jest, gdzieś tam wieczorami. Słuchajcie, nie do końca to jest tak, jak mi się wydawało. Błotniki najprawdopodobniej tylne są wymienione i tamte spawy możliwe, że są po błotnikach. Bardzo możliwe jest to, trochę źle pokazywałem, w którym miejscu powinien być e, łączony błotnik i błotnik faktycznie powinien być mniej więcej łączony tak, jak tam jest. Więc błotniki prawdopodobnie były wymieniane, jeszcze patrzyłem od środka i najprawdopodobniej błotniki są wymienione. E, I z tego, co mi się wydaje, Muszę to wszystko dokładnie jeszcze obejrzeć, kiedy będę znowu w Polsce, kiedy będę to coś tam grzebał. Muszę to dokładnie rozszlifować, słupki A i te, te właśnie słupki C. Wydaje mi się, że po prostu zostało tam położone poszycie dachu. Całe poszycie dachu zostało e, położone, tak jakby mm, wymienione. Dalej twierdzę, że to auto miało dachowanie. Dalej mi się tak wydaje. Tylko tam pokazywałem z przodu, że jest cięcie na słupku A od dołu. Nie do końca jestem przekonany, czy to tam dokładnie tak jest. Mam nadzieję i wydaje mi się, że po prostu zostało wymienione poszycie górne dachu, że wymienione zostały błotniki tylne, tam właśnie gdzie to, gdzie to spawanie jest. Być może się mylę, być może wy macie jakieś inne spostrzeżenia, więc jeśli macie jakieś, to bardzo proszę, proszę w komentarzach. I zobaczymy, co dalej będzie z tego, co z tego wy, wy, wyniknie. Słuchajcie, to ten maluch to ma być taki trochę poligon szkoleniowy yy, dla nauki mechaniki i, i, i tak dalej, i tak dalej, więc to nie mam jakiegoś wielkiego ciśnienia i, i nie martwcie się, że to za chwilę wyjedzie na drogę, bo jest jakieś pospawane, poskładane z dziesięciu części, także podchodzimy do tego jak najbardziej na spokojnie. Tylko to jest takie fajne, ciekawe śledztwo yy, i mm, dowiadywanie się tego, co tam mogło się faktycznie stać. Ja próbowałem kontaktować się z właścicielem. Właściciela nie widziałem, bo nie odbierałem tego malucha osobiście. Pisałem do niego wiadomości, nie chcę być nachalny, ale nie za bardzo widzę, że chcę e, odpowiadać. E, więc zobaczymy, jak ta cała sytuacja się rozwinie. Zobaczymy, co tak naprawdę jeszcze kryje ten e, polski, polski e, mały Fiat. Także e, zapraszam do tego, co będzie jeszcze. No, była spora przerwa teraz ostatnio. Poza tym, słuchajcie, miałem takie fajne postanowienie, że będę kontynuował w ogóle prowadzenie tego kanału, jeśli do końca roku zdobędę tysiąc subów. Słuchajcie, jest dziewięćset, zostało nie, no powiedzmy półtora miesiąca, więc jest szansa, że ten kanał przetrwa. Trochę nie miałem ostatnio weny do tego, żeby nagrywać, tak więc nie za wiele tutaj się działo. Ale być może się to zmieni, zobaczymy. Może wena wróci. W tym momencie Bardzo proszę Was o to, żebyście wyrazili swoją opinię. Ja bardzo cieszę się, kiedy coś się dzieje na kanale, kiedy ktoś tam komentuje, nawet jeśli nie jest to pozytywne, no nie zawsze wszystko, co, co robimy, musi być pozytywnie oceniane. Oczywiście nie lubię jakiegoś tam chamskiego hejtu, ale jakieś konstruktywne uwagi jak najbardziej zawsze są pomocne. Także dziękuję wszystkim, którzy oglądali ten materiał. Nie było to krótkie, więc jeśli ktoś to obejrzał w całości, to bardzo mu za to dziękuję. I zapraszam na ciąg dalszy zmagań z maluchem prosto z krzaków. Na razie, hej!